Aha, już nie mogę zapalać światła, jak mam świeczkę, nie? Bo ja już nie mogę, bo, bo
No logiczne, to logiczne, nie wiem, o co ci chodzi.
jak już trzymam świeczkę, to można zapalić światło.
To już koniec. To jest już koniec po prostu. Idź z tą świeczką do tego pokoju.
Nie ma już. Obrazek pandy.
Ej, czekaj, czekaj.
Jest rysunek żółwia, szanuję to, szanuję to dziecko. Szkoda, że nie żyje, no mówi się trudno, ale...
Że nie żyje może?
Bo widziałyśmy cutscenkę. Ona nie żyje. Ona dostała kulkę w łeb. No słuchaj, jak tego nie obrócisz, to z tego pandy nie będzie, nie? Jakby wiesz.
Ja cię umiem ostatnia, nie?
No, God!
Pamiętaj, drzwi oraz drabiny to nasi najgorsi wrogowie.
Wzięłaś tabletki i zgasło światło.
Seriously, what the fuck are you doing?
Koło figurki w ścianie. Czy jednak tak?
Uuuu!
No i gdzie mogę sobie wsadzić za przeproszeniem tę świeczkę?
Da się?
Szmara, bo już Hesper nie założyła pampersa dzisiaj.
Ty się po prostu nie spodziewałaś.
Wow.
Ja generalnie tak się czuję w tej grze. Be. Co ja w tej grze? Ja nie wiem, gdzie mam rękę, gdzie dupę, nie? Generalnie nie wiem, co się dzieje. On the start of new game, visage players to view blah, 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 game
Żana czyta poradnik.
Dynamic item. Dobrze, przepraszam. The resource in the game are dynamic items that provide the player with more light. Especially in situation where the lights might be off or missing. To jest ważne, słuchaj. And that help raise sanity to keep the ghost from attacking Dwight. O, one mogą... O, u, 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 jest, a trzy, u, u.
Widzieliśmy to pomieszczenie z góry generalnie. Uuu! Jakie progresy!
I ja pierdzielę. Czemu to lustro tu stoi? What the fuck? Jesteśmy w innym domu, innym domu, to jest inny dom. Ta pani... To nie jest pani.
Widzisz? Tam ktoś jest.
Okej, i to jest to pęknięte znowu.
I już nie.
O!
Słuchajcie, generalnie w międzyczasie odkryłyśmy, a ja teraz żałuję, a ja teraz żałuję, żałuję. Ja nie chciałam rozbijać lustra, ja przepraszam, ja mogę stąd wyjść. Wychodzę.
Nie, nie możesz.
Wychodzę.
Stop it. Get some help.
Nie wierzę.
Ajajaj.
On tam nadal stoi, patrz.
No i było, że siada do mnie, że takie za rękę mi...
Nie patrzę, się tak ci nie było, było cię widzieć, przepraszam.
Ej.
Nie.
Ej, czy ty miało nie być w kib?
Ta dziura, no.
No masz.
Tak, kurwa, ja szukam lustra, nie? To już...
Gdy mówimy dziura, ale Szana
To jest choroba.
To już...
szuka lustra.
No w lustrze też jest dziura. No wskakuj tam.
No chwila, widzimy.
No zastanawia się, też byś się zastanawiała, czy tam skoczyć.
Śmierdzi, nie śmierdzi, trudno. Wszystko jest lepsze od tej baby. Serio.
O, to masz już żarówkę.
Zobacz w szafce.
Czyje to są zdjęcia? Mam wrażenie, że to jest druga gra, gdzie jest to zdjęcie. Czy przypadkiem Layers of Fear nie było dokładnie tego samego typa z tym dzieckiem?
Było bardzo, było bardzo podobne.
Boże, jeszcze z dzieckiem. Jakie co passé. Wezmę sobie zapalniczkę. Łatwiej by było, gdyby nasz główny bohater nie był debilem. Zapal tę świeczkę. Dziękuję.
Easy peasy. Ej, bez kitu, weź ten stołek. Idź, idź do tego magazynu i do it, just do it.
Wezmę.
Just
Do it! Dziunia.
Stołek! No i dobra. O kurde! O kurde! No dobra, słuchajcie, to się teraz nie spodziewam. Jakby to są moje dwie ręce. I jeżeli ktoś z was myślał, że się nie da, to się da. To się, to jest tak, to się da.
Ty...
Mam wrażenie, że to będzie pomieszczenie, bo było do niego klucz.
Szana banana w poszukiwaniu herbaty.
Myślę...
Jedziemy z tym koksem.
Ja się boję, że ona się ruszy. Rzucił na sieczkę.
Mm, jakby Dziunia, ja ci pójdę po herbatę. Jedna prośba, jesteś tak kurde brzydka, że jakbyś się nie ruszała. Albo założyła taką szmatę na łeb, to byłoby super, nie? Jakby... Ej, nie mogę tam iść. O co chodzi? Nie mogę tam iść.
Wielka moc kaloryfera.
Gra mnie blokuje. No za, za jaki potężny kaloryfer. Psiu. Psiu.
Walnij młot. Boże, boję się, że ona wstanie cały czas.
Tak.
U.
No tu jest ta rozdzielnia. I gaś światło.
Czekaj, a w rozdzielni nie miało być jakieś lustro?
No rozbiłyśmy je.
Przed rozdzielnią jest lustro.
Rozbiłyśmy je.
Ja mam plan. Chodźmy cicho.
I stójmy w ciemności, żeby sanity nam spadło bardzo szybko. I lustro.
Tu muzyka jest coraz głośniej.
Tak. Czy idziemy w dobrym kierunku?
To postójmy, posłuchajmy.
Żeby nas pani dojechała.
Ty wczuj się. Wczuj się w klasykę. Dobra. <laughs> I że przyjemnie było przez chwilę pomyśleć o muzyce, nie? O, patrzcie, Hogwart!
Hogwarts to mój dom?
To mój dom.
Ta muzyka oddaje idealnie...
Dziecko bardzo ryczy. Uuu.
Okej, dziecko ją wykończyło generalnie.
Widzicie? Trzeba uważać, bo dzieci, dzieci
Mm.
Do takich strasznych rzeczy.
doprowadzają do strefy.
Zacz, bo tam miga światło.
Tak, zdecydowanie iść tam, gdzie miga światło.
Pójdźmy do migającego światła.
To jest najlepszy plan ever.
Jest safe.
Mmm, nasz ukochany zegar.
We, wejdź może do pokoju młodego. Mhm. To jest ręka.
<laughs> Czemu to była czarna? Ktoś tam zgnił. Halo, przepraszam.
Ale dobrym pomysłem na pewno będzie sprawdzenie.
Bo to, bo jej przyjaciel był czarny.
Oczywiście, że jak jest czarna ręka, to trzeba koniecznie zajrzeć do środka.
Wyskoczy coś na nas, wyskoczy coś na nas, wyskoczy coś na nas, wyskoczy coś na nas i tak się przestraszę.
Nie no, jest... Widzimy mrok. I mrok spojrzał na nas.
Boże, czy ty to widzisz?
No shit, Sherlock.
No i co?
Denerwujesz mnie.
Czemu ta mroczna dziewczynka stoi tam?
E,
Za nią?
A to nie ten jej przyjaciel potwór ją porwał?
No tam coś próbuje ruszyć.
czy jak nie będziemy się ruszać?
To dopóki nie zgaśnie światło.
Może weź tak.
Są uchylone drzwi w gabinecie.
No to może to znak. To sign dla ciebie. To lecimy na lot tutaj. I to już, tak?
To, to, to.
Co to było?
O,
I zeżre ci serce. Ona jest straszniejsza niż ta baba. Ona jest straszniejsza niż ta baba.
jest. Następny level.
Ja nie chcę, ja nie chcę, ja już nie chcę, ja już się nagrałam. Generalnie
O kur...
ona tam siedzi. Idę stąd, idę stąd, idę stąd. Biegnij, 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 biegnij.
Idź stąd, idź stąd, idź stąd, idź stąd.
Tam ty...
Czy ty, czy ty kucasz?
Tak, cicho, nie oceniaj mnie! Czy ona idzie za mną?
To jestem ja z fazmofobii. Tak, idzie.
Gdzie?
Jak długo będzie mnie gonić?
Nie, nie wiem. I tam była lampka za tobą.
Ja to bym biegła do tego światła raczej. Chyba że kogoś tam widziała.
No to ta lampka bez szczęki. Ona chce pożyczyć od ciebie szczękę na chwilę. Zwróci.
Wow.
Jak ja robię zdjęcia, to się tak nie dzieje. Zrób tam zdjęcia.
No. A i zrobiłaś zdjęcie!
Ale on nas nie dojechał chyba.
Co się stało? Kopnęłam się.
On nas nie dojechał, on nas przeniósł.
Dobrze.
Masz tu świeczkę do zapalenia.
No tak.
A. Co niego? Nie. No,
Ale mi, wiesz co, samo, z, z, ja nie wiem, czy to byłam ja ze strachu, czy kamerka, bo jego tak wygięło i mnie tak wygięło. I ja nie. No to co, poubierajmy się troszkę, dziewczęta.
Gra dziewczęta.
czas na zakup.
To co, spódniczka, bluzeczka, sukieneczka.
Pokaż, no pokaż, co tam masz w tej szafie, Dziunia.
No chodź, pizgnijmy zdjęciem, zobaczymy, co się stanie. Patrzcie, nic się nie stało. Ciekawe, lecimy do następnej szafy, proszę państwa. Czy, te, czy ten pan i ta pani to będzie ten demon? Pizgnijmy zdjęcie.
No niestety nie.
Nic niestety, szafa numer dwa, niestety zamknięta.
Tym razem... A może nie zamykaj drzwi, bo nie będziemy wiedziały, które szafy przejrzałyśmy.
To nie jest głupie. No to szafa numer jeden, otwieram, nic nie ma, nara biedaku. Otwieramy szafę numer trzy.
Numer trzy.
Proszę państwa, niesamowite emocje.
Kandydat numer trzy. Niestety też nas zawiódł.
Nic tu się nie dzieje, totalna nuda.
Totalnie nic.
Idziemy dalej, trzy razy na nie. Proszę państwa,
Czy kandy...
Two hours later.
dalej bawimy się w to chore coś.
Kandydat numer to jest średni.
Tu ta szafa po prawej.
Średni słaby.
A, dobra.
Poczekaj, kandydat numer siedem wychyla się na prowadzenie, ale niestety pusty w środku, tak samo jak i na zewnątrz.
Ale niestety jest pusty w środku.
Lecimy dalej.
Słyszałeście coś?
Proszę państwa, kandydat numer osiem. Taki przystojny, trochę niezaradny, nie...
Wysoki.
Mam zwycięzcę! Ja pierdolę.
Ten kandydat nas zaskoczył. dziesięć na dziesięć.
Uuu, uuu, mamy to, mamy to. Dalej martwi mnie, skąd się wziął ten cień i gdzie jest jakby źródło.
No ale zobacz, stópki ma pod dywanikiem, było mu ciepło.
A tą kasetę może spróbuj wziąć.
To, była, to był najbardziej chory komentarz dzisiaj. Stópki pod dywanem, może mu było ciepło.
Może...
Say what?
Nie.
Ja pierdzielę. Boże, to jest... Ja, to jest, to jest bardzo cienka granica pomiędzy komedią a horrorem.
My mamy bardzo mieszane uczucia po prostu.
To jest...
Działaj. Nie wiem, ja i nie wiem.
Co to za dziura?
Nie wiem, ale działaj.
Gramy facetem, no czaję szuka dziury, to się przepraszam, ale... O Boże!
Ci, czy? I na co tam ta belka?
Ej, to jest tabelka.
Gdzie jest belka?
Gdzie jest belka?
Ej, to jest...
Chodzi w masce, więc jakby był brzydki, to i tak chodzi w masce, to on ułatwia.
Czyli dlatego lubisz, w sensie dlaczego piramidogłowy jest twoim chłopakiem, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Bo wiecie, Szana lubi taki typ bad boya, nie? <laughs> Ona lubi tak z dreszczykiem.
Ja lubię, jak mnie tak klaśnie nożem, łeb utnie, nie? No po prostu. To jest moje marzenie, to jest prawdziwy mężczyzna.
Ten dreszczyk, ten dreszczyk emocji. Zabiję cię dzisiaj czy jutro?
<laughs> Dokładnie. Dzisiaj, jutro. Da mnie, poda mnie na śniadanie, na kolację, na obiad teściom, tudzież na przykład znajomym.
Ostatnią czy pierwszą?
Wiecie, to jest...
Teściom to nie.
Czas przejść do Narni. Dokładnie.
Ja nie chcę przychodzić.
No ja nie wiem, czy to będzie taka Narnia, na jaką to...
Ja chyba nie, ja chyba nie chcę przychodzić do tej Narni.
A czemu?
What the fuck?
Zdecydowanie Mazury.
Zdążyłam się psychicznie przygotować na to. Mnie to bardziej w sumie to
Uuuu! Jaka morda!
Patrz w okienko, patrz jak deszcz pada.
No! Idź stąd! No idź stąd, fleszujcie! Fleszujcie, proszę! Idź stąd! Idź stąd! Nie ma mnie!
On tam nadal stoi. Gdzie są?
To jest niepokojące.
Ej, ale on jest zboczeńcem. On podgląda cię w łazience.
On będzie trzy.
To jest chore.
No, God! No, God, please, no!
Ale ten... Ja bym zapisała tę grę. Tak na wszelki wypadek.
Ale wiesz... A,
Tak. Zacznę robić głupie rzeczy, to też wolę zapisać. Eee, a chociaż nie mam nawet <laughs> pomysłu, co? O co chodzi z tą wodą?
nie, nie mam zielonego pojęcia, nie, nie rozumiem. Ty wczytałaś grę.
Co?
Dziunia, ty ją wczytałaś.
O, o.
No i...
Dirty water!
O nie! O, zrobiłam mu zdjęcie, no i nara.
No i zniknął.
A! Uuu!
O,
O.
Wow.
No nie, woda, co my teraz zrobimy? Słuchajcie, ona się będzie lała.
Ona się
Lucy się zamknęła w kiblu.
Co to za lewitujący klucz?
Jest, nie wiem.
Nie, to nie jest klucz, to są tapsy.
Okej, to są tapsy.
To są te magiczne tapsy, które tam leżą od
No Jezu.
Od kiedy je wyrzuciłyśmy.
początku gry. Czy ona sobie sama wyrywa te szczęki?
Tak!
Ale czemu?
Fuj! Lemo, uśmiechnij się.
Pamiętaj, nie odzywaj się, to może ci nie dojadą.
To jest taki śmiech przez łzy.
Może oni jak pielęgniarki.
Nie krzywdzący. O Boże, mogę tam wejść!
Co jest między nimi? A to nie zobacz.
Okej? Okej, będę szła. Dobrze. Kurde. Dwie dreszcze przeszły.
Tam jest obraz.
Gdzie? A!
Myślisz, że da nam klucz?
Nie, ale powinno być mnogo.
<laughs> O kurde. Wolałam z dwojga złego, jak nas dusił.
Też preferowałam.
Eee...